Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Moi drodzy, niedawno robiłem, niedawno, parę tygodni temu, miesięcy, paręnaście tygodni temu, materiał o Pancerze pięćdziesiąt osiem, czyli o Mucie, bo Mutz, którego tutaj widzicie właśnie w tej wersji, był to pojazd, który do gry został wprowadzony. Potem wymyślono nazwę, wymyślono to na, na Czarny Piątek w wersji takiej, czyli Schwarzpanzer. I jeszcze w końcu za Golda nie tak dawno udało mi się uzyskać wersję Panzer pięćdziesiąt osiem. Ogólnie mam trzy, trzy wersje tego samego pojazdu. Pojazdu, który był bardzo, bardzo dobrą maszyną, jak wchodził do gry, a obecnie niestety, mm, jeśli chodzi o użyteczność, już znacząco spadł. Dlaczego? Dlatego, że alfa nie porywa, yy, pancerz nie porywa, raczej wieżą wszystko wpuszczamy. Jak na tą alfę stabilizacja i czas skupiania moim zdaniem w połączeniu z niezbyt dobrym pancerzem jest zbyt długi. Mutz to niestety, niestety jest pojazd też przeterminowany. No a takie wam ostatnio pokazuję w materiałach, no bo Mutz również został wybrany na akcji Wspierasz, Wybierasz i w większości, jak widzicie, ogrywałem różne, różne szroty. Na pewno nie jest to pojazd, który warto mieć w garażu. No, medy niemieckie na ósmych tierach niezbyt łatwo miały i mają wciąż, bo jeżeli ja mam grać medem z niezbyt dużą alfą, to mimo wszystko wolę tego Kampfpanzera, który ma wprawdzie mniejszą alfę, ale za to ma konkretny D P M. Nie jest łatwo grać nim. W wielu sytuacjach wymiana strzał za strzał no, jest bardzo niekorzystna dla tej maszyny, ale tak naprawdę wymiana strzał za strzał na Mutsie czy na Panterze osiem osiem również często jest nie, mniej korzystna dla nas, chociaż akurat Pantera strzela za więcej, bo podniesiono ją, jej alfę. Ale jak to mówią, na bezrybiu i rak ryba, więc nawet ten pojazd Duna Tank, o którym niedawno robiłem materiał, jeżeli nie widzieliście, to zachęcam oczywiście, żeby nadrobić playlista z pojazdami niemieckimi. Mimo że Duna Tank ma wiele wad, to i tak dla mnie obecnie jest najlepszym z, z tych pojazdów ósmotierowych, jeżeli wolimy większą alfę, natomiast jeżeli wolimy D P M, no to, no to to będzie Kampfpanzer. Mutz, mimo że ma, że ma mocne burzaki, bo jemu te burzaki poprawiono, znaczy on poprawiono, w sensie on ma tutaj dziewięćdziesiąt peny, więc to jest całkiem fajna wartość przy większej, przy większej alfie, a alfa tych pocisków to jest dwieście pięćdziesiąt i trzysta trzydzieści na burzakach. To i tak niestety, niestety często, często gdzieś tam przy tych wymianach wychodzimy źle. dwieście dwanaście peny to była rewelacyjna penetracja, jak ten pojazd wchodził do gry. Dzisiaj jest to po prostu penetracja ok. dwieście pięćdziesiąt dziewięć na goldzie. Penetracja też tutaj jeszcze ujdzie. Na brytyjskim, na brytyjskim Chieftainie ósmego tieru pokazywałem wam tam peny, było bodajże dwieście trzydzieści osiem. Nie jest to pena rozwalająca wota, ale, ale w wielu sytuacjach wystarcza. Celność zero trzydzieści cztery. Jak wielokrotnie powtarzam, celność przy tam przedziale zero trzydzieści cztery zero trzydzieści sześć to jest taka celność, że w jednym, w jednej bitwie to działo będzie się spisywało całkiem fajnie, tylko po to, żeby w następnej nas irytować. To jest taka celność, na której nie do końca można polegać, ale nie można też powiedzieć, że działo jest jakoś wyjątkowo niecelne. Czas celowania dwa przecinek trzy w połączeniu z tą stabilizacją to jest zdecydowanie za długo.
Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, zmniejszenie kary do uszkodzonego magazynu i silnika, poprawienie czasu celowania, bo to jest dla mnie problem w tym czołgu, oraz czas, zwiększona, znaczy zwiększona prędkość cofania kosztem, kosztem maskowania. Jeśli chodzi o wyposażenie, ja gram z wentylacją, żeby poprawić, poprawić parametry działa. Drugi, jak mam mapę taką, gdzie mogę poświecić, no to wolę mieć optykę, by móc ewentualnie zarobić coś właśnie dodatkowo na spotowaniu. Ot pojazd, który kiedyś był super, dzisiaj jest co najwyżej mega przeciętny w kierunku słabym, przynajmniej w moim odczuciu. Ale no też jak coś pogracie, to czasami jakaś lepsza bitwa siądzie, chociaż wcale nie jakaś rewelacyjna, ale był to powód, żeby odkurzyć ten pojazd. Jeżeli nie widzieliście materiału stricte poświęconego temu pojazdowi, czyli Panzerowi pięćdziesiąt osiem i Masterki, to również zachęcam, żeby wbić w playlistę pojazdy niemieckie. I jesteśmy w bitwie. Dzisiaj zaprezentuję Wam tylko jedną powtórkę na mapie Piaszczysta Rzeka w trybie spotkaniowym. W Plutonie byłem z Suskim, Suski na T osiem trzy dwa. Losowanie no niezbyt dobre, delikatnie mówiąc, bo dało nas na dychy, a do tego są dwie artylerie, więc w sumie yy, no nie jest, nie jest dobrze. W drużynie przeciwnej super koń, który może sobie fajnie pograć na górkach, yy, S T jeden, no i brzydkie, złe arcioszki. Decydujemy się z Suskim na to, że spróbujemy pojechać w stronę, w stronę linii K, dlatego że jednak przy superkoniu i przy takim line-upie, przy dwóch artyleriach gra w jego przypadku na wydmach, niekoniecznie na wydmach, no to wszędzie są wydmy, na środku. <laughs> Powiedział, co wiedział. Na piasku, tak, w sytuacji Suskiego granie na piachu może być trudne na tej mapie. No i mówimy, dobra, pojedziemy na spotkaniówce na, na linię K. Spotkaniówki mają to do siebie, że, że ludzie zazwyczaj jeżdżą jak chcą i nieraz może być tak, że dokładnie na tej samej mapie wszyscy pojadą na przykład na północ, tylko po to, żeby w kolejnej bitwie dokładnie na tej samej mapie, dokładnie z takiego samego respa cały team wasz albo przeciwnika pojechał absolutnie w inną lokalizację. No z racji, że ja jestem medem, może nie jakoś super uber szybkim, ale jednak medem, no to odstawiłem trochę Suskiego, zwłaszcza że on chyba będzie przejeżdżał przez górkę, tak? Nie wiem, jak on tam jechał, szczerze mówiąc, nie, chyba prze... nie wiem, co tam Suski odwalał i czemu akurat tak pojechał, mnie nie pytajcie. E, widzimy, że Super Conqueror jest tam, gdzie się spodziewałem, że znajdować się będzie, natomiast S T jeden pojechała w okolice e, tak, miasteczka, właściwie to chyba nawet jest tam w korycie, w korycie rzeki.
E pięćdziesiąt na górce, więc wychylam się. To jest, to jest zawsze ryzyko wychylanie tutaj, bo gdybyście dostali spota, to możecie oberwać z prawej strony, no ale trudno, podjąłem ryzyko. Opłaciło się w sensie, że nie oberwałem, a oddałem strzał, no ale te uszkodzenia, no dwieście siedemdziesiąt, chociaż to i tak nie ma, nie ma aż takiej tragedii. Suski nie wiem, czy on tam musiał naprawić tego swojego T osiem trzy dwa, czy dolać oleju, bo mu, bo mu zbyt dużo bierze. Nie mam pojęcia, co on tam kombinuje, ale nie, dobrze, jednak zwracam honor Suskiemu, miał przestrzał na T pięćdziesiąt, zrobił nawet strzał. To już chyba średnie uszkodzenia w wykonaniu Suskiego na tym pojeździe są zrobione. dwa do zera. Kolejne strzały Suski robi, widzę, że chyba rekord uszkodzeń będzie. trzy do zera, przewagę, przewagę już zrobiliśmy sobie całkiem, całkiem ładną jak na start. Type sześć trzy, czyli nowy japoński czołg ciężki premium ósmego poziomu z bardzo mocną wieżą, ale słabym kadłubem, więc jeżeli możecie przebijać kadłub, no to ten pojazd pancerza raczej nie ma. T sto L T, strzał z wyprzedzeniem, udany, trafiony, ponad tysiąc uszkodzeń na koncie. Góra sobie ładnie radzi, no tam ten Super Conqueror jest mocno osamotniony. Tutaj za to jest więcej czołgów yy, przeciwnika niż naszych, ale on, te pojazdy nie potrafią tego wykorzystać, więc to jest akurat dla nas dobra rzecz. Ja sobie robię uszkodzenia bez utraty jakichkolwiek H P-ków. Już jest pięć do zera, Suski troszeczkę skrócił. pięć do jednego w końcu. U nas spada jakaś maszyna, teraz jeszcze artyleria męczy mojego plutonowego. pięć do jednego. No i podjeżdżam coraz bliżej. Zobaczcie, jak ładnie góra została, góra na północ została ogarnięta. Przełączam na burzaki, bo liczyłem, że gdzieś może tutaj będzie stała artyleria. Teraz znowu powrót do zwykłej amunicji. No, strzelam w stronę, gdzie ten Jagdtiger ewentualnie mógł stać, o ile oczywiście się nie przestawił, ale też ten strzał spowodował, że dostałem spota. Jest Turtle.
Żółwik ustawiony bokiem, więc akurat przebijanie nie powinno być problemem. Gorzej z trafieniem. Przy okazji wpadła jeszcze asysta na Jagdtigerze i na T pięć cztery, więc zobaczcie, ja sobie tutaj sk-, byłem skupiony na graniu, a dzięki dobrej załodze tysiąc dwieście asysty już jest, a z tego oczywiście też wpadają kredyty, co w czasie operacji świątecznych miało bardzo duże znaczenie. Wychylam się, jest obiekt dwa sześć jeden, za-, oczywiście załadowane burzaki, z których warto korzystać, bo macie więcej penetracji i wtedy ta alfa jest dużo, dużo przyjemniejsza. trzysta trzydzieści alfy, no to jest alfa zbliżona już do obecnych, e, do obecnych oczywiście medów, do tych, które się pojawiają w grze pomiędzy dwieście osiemdziesiąt a trzysta dwadzieścia, dwa tysiące sześćset czterdzieści dziewięć uszkodzeń zrobionych, tysiąc siedemset pięćdziesiąt asysty, dwanaście trzy, jak na bitwę tak jednostronną i na bitwę na dziesiątkach. Uważam, że to jest całkiem przyjemne, e, całkiem przyjemne uszkodzenia łączone. Do tego, mm, trzeci frag zrobiony. E, mamy tutaj prawie cztery i pół tysiąca, e, prawie cztery i pół tysiąca uszkodzeń łączonych, co przy losowaniach na dychy uważam za fajny wynik, zwłaszcza też na tym pojeździe, gdzie ja Mutza niestety zaliczam do tego grona czołgów, którymi jak gram, to nie mam żadnych oczekiwań. Klasycznie wygrywamy piętnaście do trzech, zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła kolejna M K na tym pojeździe, dodatkowo medal Pascucciego, no ubicie dwóch hard to jest zawsze mega, mega przyjemna sprawa i czołgista kamper. Ostatecznie trzy tysiące sto czterdzieści dziewięć uszkodzeń własnych i tysiąc siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń po asyście, czyli mamy tu prawie pięć tysięcy uszkodzeń łączonych. Do tego trzy fragi, dało to tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery punkty bazowego expa. M K to już daje na Mutsie, no bo pojazd nie jest raczej wybitny i wymagań też nie ma wysokich. Suski zrobił czwarty damage w drużynie, więc też spoko. czternaście strzałów oddanych, trzynaście trafionych. Wszystkie trafione przebite. Na te trzy tysiące sto czterdzieści dziewięć uszkodzeń, dwa tysiące czterysta dwadzieścia dwa na dystansie powyżej trzystu metrów, przejechane ponad dwa i pół kilometra na czysto, zarobione sto siedemdziesiąt cztery ponad tysiące kredytów z różnymi bonusami. Expa wpadło prawie pięć tysięcy. I to by było na tyle. Jeżeli macie Mutza niezależnie w jakiejkolwiek wersji w garażu, to napiszcie, co wy sądzicie o tym czołgu, jak wam się dzisiaj gra w wocie i na jakim wyposażeniu wy gracie. Jeżeli macie kilka pojazdów premium ósmego poziomu niemieckich, kilka czołgów średnich, to napiszcie, który z tych czołgów, które obecnie są w grze, są tym, którym wy lubicie grać najbardziej. Dziękuję wam za dzisiaj, dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Jeżeli ktoś y, lubi moją działalność i miałby ochotę w jakikolwiek sposób mnie wesprzeć, to w przypiętym komentarzu jest link do serwisu BuyCafe. Zachęcam do porwania mnie na wirtualną kawę, a za całe wsparcie wszystkim osobom serdecznie dziękuję, bo dzięki takiemu wsparciu ja mogę poświęcić troszkę więcej czasu i tworzyć dla was więcej materiałów. Tyle ode mnie na dzisiaj. Życzę wam powodzonka w giereczce, oczywiście powodzenia w wociku, wszystkiego dobrego dla was i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Buziaczki, cześć!